Codziennie w szkole czy w pracy mijamy i widzimy dziesiątki ludzi. To tylko nieznajomi, nie? Ale wystarczy pomyśleć, ile wśród nich może być podobnych do ciebie. Ile wspólnych chwil moglibyście spędzić razem. Czasami bywają sytuacje, że chciałoby się kogoś poznać, lecz po prostu nie wiadomo jak. A ta osoba może również tego nie wiedzieć. Wystarczy tylko jedno, by te piękne chwile uaktywnić. Odezwać się, a nie liczyć, że to druga osoba zrobi to pierwsza. Choćby nie wiem, jak trudne by to było, pamiętaj, że warto spróbować, byś kiedyś nie żałował, jak ta osoba odejdzie.